Stary, coś zeszło ze strychu. Siedzę zamknięty w pokoju i słyszę kroki na korytarzu. Ale to nie są zwykłe kroki. Każdy jest ciężki, powolny, jakby ktoś specjalnie stąpał tak, żebym je słyszał. Od dziesięciu minut to coś chodzi po całym piętrze.
Co? Czekaj, od początku, co się stało?
Cały dzień było normalnie. Oglądałem film, byłem sam. Rodzice wyjechali. Wieczorem usłyszałem jakieś stukanie nad sobą. Pomyślałem, że to wiatr albo coś spadło, ale potem usłyszałem kroki. Powolne, najpierw na strychu. Myślałem, że może kuna, wyszedłem na korytarz, a drabinka była wysunięta. Patrzyłem w górę i wtedy coś zeszło. Nie widziałem dobrze, co to było, bo światło zaczęło migać.
Stary, masz jakieś zdjęcie?
Zrobiłem jedno, jak stałem na schodach, zanim zamknąłem się w pokoju.
O Boże, to nie wygląda na nic normalnego.
Wiem, i to nie koniec. Dostałem S M S od nieznanego numeru. Nie otwieraj drzwi. Po chwili drugi, ona już jest w domu.
Że co?
Siedzę z kijem w ręce, boję się ruszyć. Przed chwilą klamka od drzwi się lekko poruszyła. I teraz znowu cisza, ale czuję, że to coś tam jest. Strasznie się boję.
Masz czym się bronić?
Kij baseballowy i nóż z kuchni, który wcześniej wziąłem. Ale nie wiem, czy to coś by je zatrzymało.
Słuchaj, może mam przyjechać?
Nie wiem, boję się, że to coś cię zobaczy. Znowu słyszę jakieś kroki. Idą w stronę mojego pokoju. Są strasznie ciężkie i powolne.
Stary, zamknij okno i wyłącz telefon. Może cię jakoś wyczuwa.
Okno już zamknięte, telefon mam przyciszony, ale czuję chłód w pokoju. I powietrze zrobiło się gęste, jakby coś było tu ze mną. Czekaj, ktoś właśnie położył coś pod drzwiami. Słyszałem szelest. Nie ruszam się. Znowu dostałem es em es a.
Co teraz napisał?
Nie mów, nie ruszaj się. Boże! Nie wiem, co robić.
Stary, nie wydawaj żadnego dźwięku. To może być jakiś psychol albo coś gorszego.
Nie wiem, co to jest, ale to coś nie brzmi jak człowiek. Kroki są zbyt ciężkie. I ten chłód. Mam ciarki na całym ciele, jakby powietrze w pokoju zamarzało.
Może jednak mam przyjechać. Nie zostawię cię tam samego.
Nie wiem, czy to dobry pomysł, ale chyba już nie mam wyjścia. To coś właśnie przestało chodzić. Jest straszna cisza. Ale wiem, że tam dalej stoi. Tuż za drzwiami.
Okej, słuchaj, jadę do ciebie. Będę za dziesięć minut. Masz tylne wyjście?
Tak, w pralni, ale boję się tam wyjść. Tam właśnie schodzą schody ze strychu, a to coś zeszło właśnie tędy.
O Jezu, może napiszesz do kogoś jeszcze? Może do siostry?
Ola jest teraz u koleżanki. Może do niej napiszę. Czekaj, coś się właśnie poruszyło. Klamka się znowu rusza. O Boże, słyszę sapanie za drzwiami. Ale to nie jest oddech człowieka. Jest głęboki, jakby chrapliwy, gardłowy.
Stary, trzymaj się tam. Jadę na pełnym gazie. Zaraz u ciebie będę.
Mam straszne ciarki. Telefon znowu zawibrował.
Nowy S M S?
Tak, nie otwieraj, nie mów, nie pisz. Boże, to coś wie, że piszę.
Wyłącz ekran. Siedź cicho.
No dobra, ale wiesz, co jest najgorsze? Mam wrażenie, że to coś mnie słyszy w myślach. Za każdym razem, gdy chcę coś zrobić, klamka zaczyna się ruszać mocniej. Jakby to wiedziało, co planuję.
Boże, nie myśl o tym. Skup się tylko na tym, co piszesz do mnie.
Dobrze, ale czuję, że to coś zbliża się do drzwi.
Słyszę, jak staje tuż przy nich. I coś właśnie przejechało pazurami po drzwiach. Długi, przeciągły dźwięk. Jakby chciało je rozciąć.
Stary, zaraz będę. Jeszcze pięć minut. Trzymaj się.
Czekaj. Nagle jest cisza. To coś przestało się ruszać. Nie słyszę już oddechu, ale czuję, że wciąż tu jest. Powietrze dalej ciężkie, zimne. Ale jakby o, coś się cofnęło.
Może odeszło. Może cię nie wyczuło.
Nie wiem, ale drzwi już się nie poruszają. Może poszło na dół?
Dobra, jestem już prawie pod domem. Jeszcze dwie ulice. Zatrzymam się pod twoim oknem.
No dobra, ale znowu jest dziwnie. Telefon właśnie się sam odblokował. I pojawiło się nowe powiadomienie.
Jakiś nowy S M S?
Nie, jakieś zdjęcie. Bez nadawcy. Zdjęcie mojego korytarza, zrobione teraz. Ale ja nie wychodziłem z pokoju.
O Boże, to nie jest możliwe. Kto zrobił to zdjęcie?
Nie wiem, ale widzisz ten cień?
Widzę, to coś tam stoi. Nie wychodź. Już jestem pod domem. Widzę światło w twoim oknie.
To ja mam tylko lampkę nocną. Czekaj, ktoś włączył światło w kuchni.
Ja nie wchodziłem. Widzę przez okno kuchni. Ktoś tam jest. Stoi bokiem. Ręce nienaturalnie długie i brak twarzy.
Boże, to nie może być człowiek. Drzwi do mojego pokoju właśnie się lekko uchyliły, ale ja ich nie dotykałem. Czuję powiew zimnego powietrza.
Słuchaj, spróbuj przejść do tylnego wyjścia. Przez pralnię. Będę czekał za domem.
Okej, biorę kij i nóż. Powoli wychodzę. Telefon mam w kieszeni. Drzwi lekko uchylone. Nie widzę nikogo na korytarzu. Biegnę do ciebie. Każdy krok wydaje się być słyszany. Czuję, jak coś mnie obserwuje. Schodzę na dół, ale światło w salonie zgasło. Ja go nie dotykałem.
Stary, szybko jestem za domem. Tylne drzwi są wolne?
Nie wiem, idę sprawdzić. Korytarz na dole pusty, ale czuję, że coś mnie śledzi. Czuję to dosłownie za plecami. Serce mi wali. Jestem przy pralni. Drzwi do ogrodu zamknięte. Otwieram.
Widzę cię. Szybko wychodź.
Jestem. Biegnę.
Do auta.
Szybko! Stary, siedzimy w aucie, ale ja dalej czuję, że to coś jest blisko. Cały czas mam wrażenie, że ktoś nas obserwuje. Patrzę w lusterko i przysięgam, widziałem przez sekundę cień za autem.
Nie panikuj. Jesteśmy w aucie. Drzwi zamknięte. Silnik chodzi. Masz telefon?
Tak, ale właśnie dostałem kolejne powiadomienie, znowu od nieznanego numeru.
Co teraz?
Nie uciekniecie, to już się zaczęło.
Boże, kim jest ten ktoś?
Nie mam pojęcia, ale zobacz to. Telefon sam otworzył galerię i pojawiło się nowe zdjęcie.
Matko Boska, to niemożliwe. Kto zrobił to zdjęcie?
Przecież nikogo nie było wokół. Staliśmy tu cały czas, ktoś albo coś jest w pobliżu.
Musimy stąd odjechać. Natychmiast.
Ale dokąd? To coś nas chyba śledzi. I czuję, że to nie skończy się tak łatwo.
Czekaj, mam pomysł. Znam jedno miejsce. Stary parking przy lesie. Nikt tam nie jeździ. Możemy tam się zatrzymać i pomyśleć, co dalej.
Okej, ale szybko, bo właśnie. Patrz, światło na klatce schodowej mojego domu znowu się zapaliło. Samo tam ktoś jest.
Nie oglądaj się. Ruszasz?
Tak, jadę, ale telefon znowu wibruje.
Nowy S M S?
Nie zatrzymuj się!
Kto to pisze?
Nie wiem, ale zaczynam się bać, że to nie człowiek.
Jedź, nie myśl teraz o tym. Skup się na drodze.
Okej, wyjeżdżam z ulicy, ale coś jest nie tak. Uważaj, za nami jedzie czarny samochód, bez świateł. Trzyma się idealnie za nami.
Nie widzę kierowcy.
Przyspiesz, nie możemy dać się złapać.
Przyspieszam, ale on też jedzie coraz bliżej. Stary telefon się wyłączył. Ekran czarny. Nie reaguje.
Co? Mój też zgasł cały system w aucie. Nie mam świateł, radio zdechło.
Boże, to coś chyba nas zna i nie chce, żebyśmy odjechali.
Spróbuję skręcić w leśną drogę, tam może go zgubimy.
No dobra, ale czuję, że to dopiero początek. Napiszę do Oli. Ola, jesteś? Proszę, muszę ci to opowiedzieć. Coś strasznego dzieje się w domu. Nie wiem, od czego zacząć, ale coś zeszło ze strychu.
Ko? Kuba, co ty mówisz?
Słuchaj, od kilku dni słyszałem dziwne odgłosy na strychu. Najpierw stukanie, potem kroki. Dzisiaj zeszło coś. Wysunęła się drabinka. Sama! Potem kroki na korytarzu. Coś było za moimi drzwiami.
Boże, gdzie teraz jesteś?
Z Dawidem, w aucie. Ale mam wrażenie, że to coś nas śledzi. Dostałem es em esy od nieznanego numeru. Nie otwieraj drzwi, ona już jest w domu, nie uciekniecie.
Boże, to brzmi jak jakiś rytuał. Kuba, wiesz co mówiła babcia o strychu?
Że nie wolno tam wchodzić po zmroku.
To nie wszystko. Babcia kiedyś znalazła tam stare księgi. Nie chciała o nich mówić. Powiedziała tylko, że strych nie należy już do naszego świata.
Boże, to by tłumaczyło, dlaczego to coś się tam pojawiło.
Jest jeszcze coś. Dom, w którym mieszkamy, zbudowany jest na fundamentach starego dworu. A w tym dworze mieszkała kobieta, oskarżona o czary. Legenda mówi, że została zamurowana na strychu.
Boże, to chyba ona. Wiesz może, gdzie są te księgi babci?
Powinny być w starym kufrze na strychu. Ale Kuba, nie wracaj tam! Jeśli to coś się przebudziło, będzie chciało nas znaleźć.
Ale musimy się dowiedzieć, jak to zatrzymać. Nie możemy tak uciekać.
Jest jeszcze coś. Babcia mówiła, że kiedy to coś się obudzi, będzie szukać krwi, że to nie jest zwykły duch, to coś, co żeruje na żywej energii.
To dlatego telefon wariował. I dlatego czułem to zimno. Boże, musimy coś zrobić. Nie możemy tego sami powstrzymać.
Musimy znaleźć te księgi. I jest jeszcze jedno. Babcia kiedyś dostała list od kogoś, kto też próbował zamknąć to coś. Nieznany numer. Brzmiał dokładnie tak samo jak te twoje es em esy.
Boże, czyli to coś już kiedyś próbowało się wydostać.
No chyba tak. I chyba tym razem mu się udało.
Nie uciekniesz.
Kim jesteś?
To, co obudziliście, nie zostawi was w spokoju.
Co to jest?
Ona była zamknięta przez sto lat, ale ktoś otworzył wrota.
Jakie wrota?
Drabinka. Pierwszy krok. Światła. Drugi krok. Krwią wzbudzona.
Boże, co możemy zrobić?
Nie ma już powrotu. Jeśli nie zamkniecie rytuału, zginiecie.
Jaki rytuał? Gdzie są te księgi?
Stare karty ukryte w kufrze, ale nie jesteście sami. Ona już ma swoje znaki na was. Zobaczcie!
Co? Patrzę na ręce. Mam czerwone ślady na nadgarstkach. Nie było ich wcześniej.
Znak przejścia. Jesteście naznaczeni. Macie mało czasu. Jeśli nie znajdziecie formuły, ona was znajdzie.
Gdzie szukać? Jak ją zatrzymać?
Czytaj księgi. Nie ufaj światłu. Gdy zacznie migać, uciekaj. Nie patrz w lustra. Ona tam czeka.
Boże, telefon znowu się zacina. Ekran zaczął migotać. Pojawił się napis ona patrzy. Nie mogę tego usunąć. To się dzieje naprawdę.
Kuba, słyszysz mnie? Mój telefon znowu działa. Gdzie jesteś?
Jestem znowu w aucie, ale dzieje się coś dziwnego. Silnik sam zgasł. Telefon wariuje, wokół jest mgła. Nie było jej sekundę temu. Patrzę na drogę, nic nie widać.
Boże, to się zaczyna. Oni mówili, mgła to znak, że ona jest blisko.
Wiem, ale najgorsze, z tylnego siedzenia właśnie coś się poruszyło. Nie jestem sam w aucie. Boże, czuję oddech na karku. Nie mogę się ruszyć. To coś tu jest.
Nie oglądaj się, nie patrz na nie. To wtedy przechodzi do ciebie.
Za późno. W lusterku widziałem, ona ma twarz, moją twarz.
Uciekaj! Otwórz drzwi i wybiegaj.
Nie mogę. Drzwi są zablokowane. Okna całe zaparowane. Na szybie ktoś napisał od środka już czas. Boże, słyszę szept bezpośrednio do ucha. Kuba, chodź na strych, czekają na ciebie. Czuję, jak coś zaciska mi gardło.
Trzymaj się. Słuchaj, próbuję do ciebie dobiec. Widzę twoje auto w mgle, ale mgła jest nieruchoma wokół auta, jakby coś ją trzymało.
Czuję, że tracę przytomność. Telefon się nagrzewa, ekran się rozmywa. Widzę tylko napis do zobaczenia na strychu. Dawid, jeśli nie dam rady, powiedz Oli, żeby nie wracała do domu.
Trzymaj się. Jestem już przy aucie. Otwieram drzwi.
Dawid! Ona jest za tobą. Dawid.